Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie tradycyjnie jak zawsze przegląd newsów. Newsów będzie tak mniej, no bo chciałbym wam złożyć przede wszystkim życzenia świąteczne. No idą święta, ja po świętach nawet chyba nie będę robił przeglądów newsów. Także spotkamy się w nowym roku dopiero, albo jeszcze później. Sobie taki chcę odpoczynek zrobić. No i dlatego chciałbym wam życzyć wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego, żeby te święta były jak najlepsze. Widzicie za mną <laughs> wystrój już świąteczny przygotowany. Mam nadzieję, że wy też będziecie spędzać te święta równie fajnie co ja, albo jeszcze fajniej. No i co? Szczęśliwego nowego roku, wszystkiego dobrego, udanego Sylwestra, smacznego karpika, wszystkiego dobrego, nie? Kochani widzowie, zaczynamy przegląd newsów. Tych newsów jest mniej, tak, bo 4. Wy zawsze mi marudzicie, że za długie te newsy robię, nie? No to 4 newsy to chyba nie będzie za długo. Nie wiem. Nie wiem. Pierwszy news to dotyczy pana Michała, 20 bodajże 7-letniego, który zginął w trakcie, z Inowrocławia, który zginął w trakcie interwencji policyjnej. On tam był w kiepskiej kondycji psychicznej, rozstał się z narzeczoną. No i generalnie no, tam było jakieś podejrzenie, że on może chcieć sobie coś zrobić, że tam z nożem latał, takie jakieś rzeczy. No i policjanci go tam obezwładnili i torturowali tak, że ten mężczyzna nie przeżył, nie? No to jest generalnie, to potwierdza to, co ja zawsze mówię, nie? Że polska policja jest źle wyszkolona i generalnie no to nie jest żadne nieumyślne spowodowanie śmierci, tak jak tych policjantów oskarżają. Według mnie to było celowe zabójstwo, no bo chyba się liczyli z tym. No poza tym tak się nie traktuje osób, które chcą popełnić samobójstwa, nie? U nas policja nie umie się w takich przypadkach zachować. To już kolejna jest sytuacja taka, że no po prostu policja zabiła człowieka, który chciał popełnić samobójstwo, nie? To jest po prostu nienormalna sytuacja, nie? No w Polsce samobójstwo nie jest nawet przestępstwem, nie? No to jest sytuacja taka, że ktoś chce sobie zrobić krzywdę, nie? I po prostu się próbuje mu pomóc, żeby on tego nie zrobił, nie? Próbujemy się z tym przeszkodzić, żeby jednak nie dokonał tego samobójstwa, nie?
No, u nas po prostu policja nie potrafi w takich sytuacjach się zachować. No i generalnie ja uważam w ogóle, że to jest jakiś absurd, nie? No to już lepiej samemu błagać człowieka, żeby się nie zabijał, nie? Niż policjantów wezwać. Albo jak macie znienawidzonego sąsiada, który coś tam wam zaszedł za skórę, no to wy naślijcie na jego policję, powiedzcie, że chce się chłop zabić, no i policja przyjedzie i go zabije, nie? No to jest po prostu taki mi się wisielczy humor trochę wtedy włącza, jak słyszę o takich sprawach. No ja generalnie uważam, że powinna być legalna eutanazja i wspomagane samobójstwo, ale to też powinno być jakoś tam zatwierdzone, czy ktoś rzeczywiście chce i to powinno być w jakimś trybie, a nie, że policjanci przychodzą i kogoś zabijają, nie? No to też ten, no. To jest nienormalna, patologiczna po prostu sytuacja. Patologia w policji ma się dobrze, no niestety. Szkoda tej matki tego człowieka, nie? No... Szkoda, nie? No i dlatego najlepiej nie wzywać policji w takich wypadkach, nie? Kolejny news, no to jest sprawa pana Romanowskiego. Generalnie chodzi o to, że według większości już newsów on uciekł na Węgry, gdzie dostał azyl polityczny. Poszły tam noty dyplomatyczne ze strony Polski. Uważam, że generalnie polski rząd zawalił sprawę, bo to jemu powinni od razu odebrać oba immunitety i od razu go wtedy aresztować, a oni pierw go aresztowali, później go wypuścili, później się coś tam użerali z tymi immunitetami. No i tak się po prostu z nim użerali, z tym człowiekiem, zamiast go aresztować i skazać. To jest po prostu absurdalna sytuacja. Takiego czegoś po prostu nie powinno być. I to jest wina polskiego rządu. To jeżeli ten rząd będzie tak zaniedbywał rozliczanie PiSu i odkręcanie tego wszystkiego, co PiS źle zrobił, no to ja tutaj nie widzę przyszłości dla tego rządu. To znowu będziemy mieć powtórkę z PiS-em, nie? No bo po prostu ludzie się wkurzą, nie będą chcieli głosować na PO, część nie pójdzie w ogóle do wyborów. No i znowu wygra PiS, nie? I PiS nam zrobi po prostu jesień średniowiecza z dupy, nie? No bo po prostu tak niestety będzie, nie? To jest w ogóle jakiś absurd, co się dzieje. Pan Bodnar powinien po prostu oddać tekę według mnie i tą tekę, co ma pan Bodnar, co powinien mieć pan Roman Giertych, który o wiele lepiej te sprawy ogarnia i zdaje się być w tym konsekwentny, nie? No niestety, pan Giertych jest tylko wiceministrem. I niestety niewiele może.
Kolejny news, no to organizacja Ostatnie Pokolenie, ci tacy idioci, co się przyklejają do ulic i tam blokują drogi, tam walczą o klimat, no to zmienili nazwę, nie? Zmienili nazwę, no bo nie wiem, no coś im się ten... Nie wiem na jaką nazwę, nawet tutaj nie piszę. Ja proponuję zmienić to nazwę tej organizacji na Zjebane Pokolenie, nie? No bo generalnie działacze ekologiczni są z natury zjebani, nie? Tak samo jak ci wszyscy animalsi, ci durnie, co walczą o weganizm. To są w większości przypadków idioci, nie? No jakaś tam garstka jest w miarę rozsądnych ludzi. Natomiast większość ludzi, tych wszystkich ekologistów, no to są pojeby, nie? I po prostu no oni się w większości nadają do cyrku za pieniądze do pokazywania, a nie do rozmów jakichś poważnych, nie? Kolejny news, no to jest sprawa TikToka, nie? Generalnie chodzi o to, że może dojść do zakazania po prostu w ogóle używania TikToka w Stanach. No ja generalnie uważam, że to jest niepotrzebna cenzura. Ja uważam, że każdy powinien móc oglądać co chce. Nie powinno być żadnej cenzury, nie powinno być żadnego blokowania mediów żadnych. Ludzie powinni móc korzystać z czego chcą i oglądać co chcą, nie? No nie powinno, po prostu cenzura jest bez sensu. Cenzura jest totalitarna i jest szkodliwa przede wszystkim. Wolność słowa po prostu według mnie nie powinna mieć po prostu żadnych granic, nie? Każdy powinien według mnie sobie mówić co chce, co uważa. I tutaj po prostu nie powinno być żadnych po prostu takich granic, że czegoś nie wolno ci powiedzieć, że nie wolno ci jakiegoś filmu obejrzeć. To jest w ogóle jakiś absurd, nie? Takiego czegoś po prostu nie powinno być. No niestety to jest, nie? Tutaj mam sobie kolę. O. Trzeba czymś gardło zwilżyć, nie? Z tego kufelka, to jakby ktoś podejrzewał, że to jest piwo, to to nie jest piwo, to jest kola. Ja generalnie z tego kufelka to piję wszystko, nie? Ja nawet jak berbeciem byłem, to piłem mleko z niego, nie? Ten kufelek chyba do mojego dziadka należał, chyba. Chyba tak, no, chyba do mojego dziadka. Ja generalnie z tego kufelka wszystko sobie piję. Herbaty, kawy, wszystko. Lubię ogólnie ten kufelek. Kiedyś marzyłem, żeby sobie taki drewniany kupić, jak mają w Koronie Królów w tej karczmie takiej, nie? Żeby sobie taki kupić, ale no nie kupiłem ostatecznie.
Ogólnie lubię z kufelka pić wszystko. <coughs> No i to jest generalnie taka sytuacja, nie? Generalnie nie popieram tego zakazu TikToka. Bezsensowny, po prostu szkodliwy zakaz. Niech każdy sobie ogląda i korzysta z czego chce, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym przeglądzie newsów. Tych newsów było 4 tylko, ale mam nadzieję, że będzie się wam oglądać, będzie o 2 minuty krótszy film, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.